Later.
Nareszcie są odebrane lustra do lampy Mercedesa, także do lamp właściwie, bo do, dwa komplety, także pozostało złożyć to wszystko do kupy. Widzicie, że jest napylona nowa powłoka aluminium, czyli nowe te sreberko, tak to nazwijmy. To jest, to jest nałożona powłoka aluminium w procesie metalizacji próżniowej. Mamy idealne lustro. Aluminium odbija <clears throat> dużo więcej światła niż chrom na przykład, czy jakiekolwiek malowanie, no to, to nie będzie spełniało, nie będzie spełniało oczekiwanych rezultatów. No, no nie będzie odbijać światła. Musi być albo aluminium, albo srebro.